Cześć, witajcie, z tej strony Matx. Dzisiaj zobaczymy sobie, w sensie ja nagram reakcję na nowy film na kanale Nix. Tak. A my co lecimy?
Cześć, witajcie, z tej strony Nix i witam was w drugim odcinku
Co jest?
z
Zostawiam tutaj łapkę w górę? Łapka w... Łap, łapkę w dół ja zostawiłem? A, i gratuluję, to już masz dziesięć subów. Przegoniłeś mnie.
serii Minecraft Przetrwanie. I poza od... jakby niestety nagrywałem odcinek, w którym dokończyłem podłogę, trochę ścian, ale się niestety nie nagrał. Więc jeszcze zdobyłem mm, wystarczającą ilość lin na y, wędkę. Widzowie, trzeba dokończyć dom. To jest nasz pierwszy cel na dzisiejszy odcinek. Dokończyć dom. Mamy osiem drewna. Tyle nam wystarczy, mam nadzieję. czterdzieści desek. Obiecujące, ale nie wiem.
A ja, ja też nic nie mówię, dobra.
Pieczony kurczak.
Przepraszam, widzowie. On już więcej mówi ode mnie, przepraszam. E, mi się was nie popsuło.
Trzeba dokończyć ścianę, więc my teraz szybko kończymy ścianę. Ja wam jeszcze mówię, co w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić.
No to powiedz.
W dzisiejszym odcinku chciałbym jeszcze dokończyć ten dom, jak mówiłem.
Swój kwadratowy dom w kwadratowym świecie.
Ale nie wiem, czy nam to się uda.
Czy prostokątny? Bardziej chyba prostokątny.
Znaleźć żelazo.
Chociaż ja nie, ja nie jestem dobry na, ja się na to nie znam tak dobrze.
I trzeba będzie powoli myśleć o szukaniu diamentów.
No nawet. Nie diamenty. Okej.
Ach, teraz trzeba...
A gdzie to masz niby zela?
Siekiera nam się zepsuła? Jeszcze nie. Na szczęście.
Zegar. W ogóle się zastanawiam, po co jest teraz zegar w Minecraft?
Ehm, powiem ci, po to, po to jak umiesz zegary, gdzie jest dwunasta, gdzie jest trzynasta, gdzie... i tak dalej. Dobra, nie ma znaczenia sobie na zegarku, tylko się tak wygłupiam. No i no słyszę tylko, żeby jaka godzina. Na dwunastej jest okej. Chyba na tym takim bardziej czarnym, tym tutaj, na tym takim bardziej czarnym. Jaką ma jakość? siedemset sześćdziesiąt. Okej.
Czy dla ozdoby? Czy nie wiem dlaczego.
Maksymalną, tak. Tak.
Tak teraz myślę, co chciałam zrobić. Ale na razie chyba sobie powędrujemy. Coś płynie.
Dorsz. Jest, jest jak najbardziej O P.
Surowy dorsz zawsze się przyda.
Łosoś, to się przyda.
Surowy łosoś też się przyda.
O! Proszę.
Ale fajnie jakby były jakieś itemy, a nie tylko ryby. Kolejny surowy dorsz.
Po co ty robisz?
Patrzcie widzowie. Niby na powierzchni coś płynie, a logika Minecraft to jest taka, że tutaj nic nie płynie.
No tak.
Gdy są te bąbelki, pokazuje, że płynie. A
I chłop przegapił ryby.
czy ja właśnie przegapiłem coś?
Tak.
Dobra, Nix, skup się. U.
O.
Płomień naprawa.
Płomienna naprawa! Wow!
Trwała.
Wow!
Bardzo fajny item. Cieszę się, że nam wydropił. Trzeba będzie łuk naprawić. A łuk naprawia się łukiem.
Ale chłopie, to działa tak, że jak masz go chyba w ręce albo w ekwipunku, albo po prostu na pasku. Na, na pewno czy jak go trzymasz albo masz go po prostu w ekwipunku, okej. To wtedy on gdzieś, kiedy zdobywasz exp, poziom, za zabić na przykład zombiaka, zombiaka, wodnego, szkieleta, creepera i wszystkie moby, to wtedy ci exp wypada, co nie?
I potem to działa tak, że ten exp ci się nie, ci się po prostu nie, nie po prostu nie nalicza, ale łuk się naprawia. Gdy jest maksymalnie na, na dobry, to chyba liczy, liczy się ten exp. Ale nie wiem, bo to może działa jakoś inaczej na wersji bedrockowej. Chyba.
Kolejna rybka. W ogóle dokończmy budowę tego domu. O, już wiem, co chciałem przepalić. Chciałem przepalić piasek.
No, do szyby. Ej, Windows mi się popsuł, no nie. O, dobra. To jest takie nierówne, strasznie.
U. Powiedzcie, że coś z niego wydrobi.
Chyba wieczór.
Tak, tak, tak. Powiedzcie, że to zebrałem. Tak! Prawie cały armor, jakie szczęście.
Chłopie, ty zaraz zginiesz. A, no dobra.
Jakie szczęście, widzowie.
No, to mi się pofarciło.
Prawie cały armor prawie niezniszczony.
Ale sprawdź, jakie masz rzeczy na klacie. Sprawdź! Oczywiście nie sprawdź i nie pokażę mi.
Do setu żelaznego brakuje nam tylko butów. Jakie szczęście.
Uff. Sorry widzowie, ale na, nagrywam to o której?
Łopaty raczej nie zrobię, bo nie wiem po co.
Nie wiem, ale wcześniej, o coś około ósmej, coś takiego.
Ale jakie szczęście.
Ja wrzucę to o czternastej. Ostatni film mi się bardzo spodobał w...
I już nawet nie musimy mieć celu, żeby iść po żelazo.
Jeśli chodzi, jeśli chodzi jako o, o, o wyświetlenia.
Bo tak naprawdę nie musieliśmy iść po żelazo, tylko żelazo przyszło do nas.
No tak. E, coś chyba się stało i jakiś...
Więc my kończymy ten odcinek
To wiecie, nie wiem, co się stało, ale nie piszcie w komentarzach, bo jakiś był chyba... Nie wiem, ktoś do niego chyba najprawdopodobniej przypadkowo zadzwonił. To są jednak prywatne sprawy, a więc no dajcie mu spokój, okej?
sukcesem dużym.
Dajcie mu spokój.
Do zobaczenia, cześć, czołem i pa.
I się nie, nie, nie czepiajcie.
No i co więcej powiedzieć. Ja się z wami żegnam, widzowie. Subskrybujcie i lajkujcie. I wbijajcie do mojego kolegi. Pa!